Oh shit. Here we go again.
Dzień dobry. Good morning, bo jest rano, e, a ja jestem w Londynie znowu. Jak pewnie zresztą zdążyliście zauważyć. Boże, ile zmian. Pierwszy punkt, jak już widzieliście na poprzednim vlogu, nie wiem, gdzie mam iść. Pierwszy punkt, ubrania. Nie będę się rozwodził, po prostu je zakupię. Także, żebym miał w czym chodzić. No nie... No jak ja mam zejść teraz na dół? Dobra, znalazłem. A chwilę mnie nie było, już się wszystko pozmieniało. Już są, wszystko jest w innych miejscach teraz i znowu będę szukał jak głupi. Witam po raz drugi w tym sezonie już w stolicy Anglii. Przyjechałem tutaj zobaczyć nie jeden, a tym razem cztery musicale, z czego jeden już widziałem, więc obejrzę go jeszcze raz. Ale to już pod samym teatrem powiem dlaczego i dlaczego ten tytuł i dlaczego jeszcze raz. Tymczasem czas na zakup zestawu obowiązkowego. Także tym już was nie zanudzam, to mogliście zobaczyć we vlogu którymś tam, nie pamiętam który numer, we vlogu specjalnym, podróżniczym. Mam czas na kawę. Dokonałem jeszcze jednego zakupu. No, nie powinienem tego robić, ale mogę, bo po pierwsze tanie, a po drugie bez cukru. Takie cukierki sobie kupiłem, są pyszne, naprawdę. Nie wiem dlaczego tak się stało, ale zobaczyłem je przy kasie i stwierdziłem, o Jezu, muszę, muszę, bo tak dobrze wyglądają i mają takie metalowe pudełeczko. Ja nie wiem, co ja mam w głowie, czasami kupuję takie głupoty. Ale kosztowały jednego funta, więc umówmy się. Chyba dorosły chłop może sobie pozwolić, <laughs> żeby kupić sobie cukierki. Dobrze, idę odstawić e, rzeczy. Nie mam ich jakoś zbyt wiele, mógłbym z nimi w sumie chodzić, ale, ale nie będę. Idę odstawić rzeczy do miejsca przechowywania rzeczy i mojej osoby na czas nocy. A potem, a potem już widzimy się pod teatrem. Dzisiaj dwie sztuki, jutro dwie sztuki, a pojutrze już powrót. To jest taki bardzo szybki, bardzo szybki trip. Musical trip. To jest musical trip.
Proszę Państwa, jestem po spektaklu i powiem krótko. Ło, ło. Znaczy tak, są minusy, ale więcej jest plusów zdecydowanie. E, było to tak pięknie zaśpiewane. Boże, jak oni pięknie śpiewają w tym spektaklu, to jest coś niesamowitego. Orkiestra gra fenomenalnie, ale jak oni śpiewają, a tych głównych dwoje bohaterów, Boże, Boże, co to było za coś wspaniałego. Ostateczne oceny i kwalifika- klasyfikacje to um, chyba podam, jak obejrzę wszystkie cztery tytuły. Na razie jedna czwarta za mną. Lecimy dalej. Numer dwa na mojej liście. Titanic. Czy zatonie? Okaże się. Czy orkiestra będzie grać? Okaże się. Wszystko się okaże. Także zapraszam na bezpośrednią retransmisję w przerwie albo po. Zobaczymy, jak będzie, bo czasu jest mało. A tu jeszcze pan śpiewa w dodatku. Zasłuchałem się, przyznam. Żartowałem. Nie będzie, że w przerwie, będzie już po wszystkim, ponieważ to jest spektakl jednoaktowy. To jest sto minut. I właśnie przeczytałem recenzję, że to jest sto minut dobrej zabawy. I przyznaję tak, to jest sto minut dobrej zabawy, bo nie wspomniałem o tym, ale to nie jest taki Titanic, wiecie, że e, fabuła i w ogóle statek i wzruszająca sztuka, tylko to jest beka. I można by powiedzieć takim, tutaj ocenzuruję, ale to jest takie, takim polskim powiedzeniem można by to skwitować, no beka. Także tak właśnie bym e, opisał e, kilkoma słowami po prostu to, co zobaczyłem. No, bawiłem się świetnie. <laughs> Warto sobie zrobić taki resecik musicalowy, bo to taki, no taki musical inny niż wszystkie. Inny, ale polecam zobaczyć. Polecam zobaczyć. Śpiewają świetnie, tańczą również, ale no reszty nie będę <laughs> mówił, bo to jest takie, to jest coś innego troszeczkę. Także póki jeszcze grają i macie w planach pobyt w Londynie, to polecam zobaczyć, bo to warto. Idę coś zjeść.
Jestem sobie na Moulin Rouge e, i spotkałem e, przypadkowych Polaków, którzy akurat też oglądają ten spektakl. Jak wam się podoba przypadkowi Polacy?
<laughs> Przypadkowo bardzo fajne.
Dokładnie tak.
Gdzieś
Lubicie musicale w ogóle? Macie coś tam ten?
Nie przepadamy.
średnio.
Oglądaliście kiedyś jakiś musical?
Tak. Ym, i Gr- Grace'y.
Tak, skrzypka na dachu.
Grace?
No, Grace'y fajne, bo fabuła fajna i dramat, dramaturgicznie fajne.
Grace fajne, Grace. No.
No,
No.
No musicale, generalnie musicale nie lubię.
polskie takie trochę.
Ja też nie lubię, ale, ale chodzę.
Ale ja też chodzę, no. Nie wiem po co.
A w Polsce lubisz czasami przejść się na jakiś musical, czy tak średnio? Bo słyszałem, że w Polsce to nie ma na co patrzeć.
Nie, nie ma.
We Will Rock You było okej, tak słyszę.
Się dużo ludziom podobało Will
Tak, i wszystko,
No, no.
Rock You.
i wszystko w bufo. Lubię.
Tak, tak, ten wieczór islandzki na przykład, też świetny, prawda?
No. O, uwielbiam <laughs> wieczór islandzki.
<laughs> Wieczór islandzki to jest mój ulubiony.
No, uwielbiam, uwielbiam.
Grają jeszcze takie coś, taki spektakl, taki tramwaj?
No dobrze. Tramwaj? Tramwaj.
Tak.
A, no tak.
Tramwaj grają.
Czy bus? Bus!
Bus, bus,
Bu, o Jezu, przepraszam, bus.
Bus!
bus. To lubimy, to lubimy.
No, to jest...
Polska, Polska fajna.
No. E, także dziękuję wam bardzo za, za tę opinię.
No. Dziękuję.
To byli przypadkowi Polacy, zupełnie niezwiązani z żadnym musicalem nigdy.
Dziękuję bardzo.
Pierwszy raz na obczyźnie w ogóle, tutaj muszę, muszę powiedzieć szczerze. E, dobrze, wracamy do nadawania po spektaklu. Po raz trzeci w moim życiu wydarzyła się ta przygoda z najlepszym, moim zdaniem, w chwili obecnej na świecie granym musicalem. Eee, I to jest, i to jest fakt. To jest fakt. Jestem na Moulin Rouge po raz trzeci. Znaczy byłem, bo właśnie wyszedłem. Aż się oplułem. Eee, pierwszy raz byłem tu, potem byłem em, rok albo dwa lata później, nie, chyba rok później byłem w Nowym Jorku i tam przyznam, że w Nowym Jorku byłem nieco zaniepokojony tym, że nie zobaczyłem tego, czego się spodziewałem, bo tutaj, jak byłem pierwszy raz, było naprawdę zniewalająco. Było tak, że szczęka mi opadła na podłogę, potem musieli mi pomóc w obsłudze widowni ją zbierać. W Nowym Jorku było... Przemilczę to, co zobaczyłem. Nie było źle, nie było ten, bo nadal było wspaniale, ale brakowało mi tego i owego. Natomiast na szczęście teraz, po, po tym spektaklu, który zobaczyłem dzisiaj, moje poczucie genialności tego spektaklu z powrotem się odbudowało i, i musiałem to po prostu, musiałem to zrobić. To była taka terapia. To była taka terapia. Musiałem to zobaczyć jeszcze raz, żeby upewnić się, bo dałem taki duży kredyt zaufania po tej nowojorskiej wersji.
Ale teraz już wiem, że po prostu to był chyba wypadek przy pracy. To był wypadek przy pracy, bo materiał jest po prostu niesamowity, a wykonanie tego y, przez obsadę tutejszą, londyńską jest po prostu amazing, jak to mówią, amazing. I nie mam słów, nie mam słów, naprawdę. Jeżeli będziecie kiedykolwiek w Londynie, bądźcie. Nawet jeżeli nie macie tego w planach, zaplanujcie. Musicie koniecznie przyjechać i zobaczyć ten musical, bo, bo to jest po prostu coś najlepszego. Nic lepszego nie zobaczycie. Tak. Polecam. Kasper Zborowski-Weychman. Numer cztery. Musical Clueless. Jestem już e, po pierwszym akcie i pewnie ciekawi was, jaki jest mój komentarz po pierwszym akcie. Powiem tak. Dobrze się zaczęło? No może w drugim akcie coś się wydarzy. Nie jest to majstersztyk, nie jest to taka rewelacja, że... O, jedzie samochód. Jedzie samochód głośny, więc muszę go przepuścić. Znaczy to nie jest samochód, tylko to jest taki rowerek, który wozi ludzi. No nie jest to najlepszy musical, jaki widziałem. No, nawet nie załapie się do top dziesięć. Top dwadzieścia też chyba nie. Ale y, dobra, jeszcze jest drugi akt. Dajmy szansę przede wszystkim. Pierwsza piosenka, takie otwarcie, opening, naprawdę było obiecujące. Potem też szukałem cały czas tego momentu, czekałem, aż nastąpi pewnego rodzaju przełamanie, choćby, nie wiem, muzyczne. No ale niestety nie. Natomiast y, pani, która gra główną rolę, jest naprawdę bardzo dobra. Jest świetna. Tu trzeba jej oddać, że to się wszystko zgadza. Jest naprawdę elegancko. Muszę patrzeć tam, czy, czy ludzie nie wchodzą, bo to jest krótka przerwa. Także no, zobaczymy się po wszystkim. Aczkolwiek raczej nie spodziewajcie się, że będzie tutaj jakieś przełamanie, bo, bo widzę, w którą stronę to idzie i generalnie jak to jest zrobione, jest to takie okej. Jest okej. Ja też nie oglądałem tego filmu, znaczy nie przypominam sobie, żebym oglądał film, ten Clueless, bo nie, nie, nie oglądałem. Nie oglądałem. Nie pamiętam w ogóle fabuły, więc wszystkiego dowiaduję się na bieżąco. No to jest takie, taki High School Musical troszeczkę, trochę w porywach Mean Girls, tylko no. Do zobaczenia po.
Dobrze, koniec. Ja jestem po drugim akcie. Drugi akt trochę lepszy, ale nadal. E, taka przyszła mi refleksja a propos tego spektaklu, że no, główną bohaterką tutaj jest dziewczyna, która jest blondynką i ma bardzo specyficzne rysy twarzy i bardzo specyficzną urodę. I moja refleksja jest taka, że w Polsce tę rolę mogłaby zagrać Barbara Kurdej-Szatan, a w Londynie każda po prostu umiejąca śpiewać dziewczyna. If you know what I mean. Jest okej, ale może dlatego, że pierwszym spektaklem, który dzisiaj widziałem, było Moulin Rouge, który po prostu no, zamiata wszystko pod dywan i w ogóle nie ma, nie pozostawia jeńców. Także no, w tym zestawieniu źle to, może gdyby było odwrotnie, to kto wie. A tak, no niestety. Yy, mocne dwa na dziesięć. Czas spać. Dobranoc. I to już jest, proszę Państwa, koniec. Koniec podróży musicalowej. Przybyłem jeszcze przed odlotem na Camden, żeby powąchać makaronu w serze, którego znowu nie zjem, bo, bo znowu dieta. Podróż udana. Muszę przyznać, że doświadczenia musicalowe, które tutaj tym razem zdobyłem, to co zobaczyłem, to co usłyszałem, było, było ważne i było dobre. I jestem bardzo zadowolony z tego. Najbardziej oczywiście z tego, że mogłem po raz trzeci zobaczyć Moulin Rouge, ale też, że e, mogłem sobie zobaczyć inne ciekawe rzeczy. E, mam swoje przemyślenia, jeszcze muszę się z nimi przespać, żeby to sobie poukładać, ale no warto, o Jezu, warto czasami sobie przejechać, zobaczyć musical. Albo dwa, albo cztery. Polecam wszystkich i widzimy się w kolejnym odcinku.